Dla poprawy ruchomości kręgosłupa piersiowego umieść rolkę mniej więcej pod łopatkami, powyżej przejścia kręgosłupa lędźwiowego w kręgosłup piersiowy. Przytrzymaj potylicę zaplecionymi palcami i wykonaj ruch wyprostu. To jest wersja podstawowa. Jest ona przeznaczona m.in. dla osób początkujących, ale również dla takich, które odczuwają dyskomfort w szyi, bo tak się może zdarzać. Szyję więc zabezpieczamy, ale kręgosłup piersiowy robi swoje i sobie pracuje. Wykonuje się mobilizacja. Natomiast kiedy z szyją jest wszystko ok, możemy dodać jeszcze rozciąganie powięzi piersiowo-szyjnej i puścić głowę swobodnie. Mimo tego, że puściłem głowę swobodnie, pomagam sobie wrócić rękoma. W naszych dzisiejszych pracach, w dzisiejszych czasach szyja i tak jest dość obciążona, więc z tego pełnego zakresu ruchu wspomagam ją siłą własnych ramion. W momencie, w którym ćwiczenie przestanie być już wyzwaniem i zredukują się na przykład bóle szyi i dolegliwości związane chociażby na przykład z zawrotami głowy i czuję się w tym ćwiczeniu bezpiecznie, to przed klatkę piersiową mogę dodać ciężarek. W tym momencie nie mam, ale jako wzór posłuży mi duoball i ten mały ciężarek przekładam za siebie. A propos tego duobola, on jest również świetnym rozwiązaniem do tego ćwiczenia, ponieważ z racji tego wcięcia jest bardzo wygodny dla kręgosłupa, a te płaszczyzny pozwalają trochę bardziej zagłębić się w struktury prostownika grzbietu i lepiej go opracować. Jeszcze oprócz tego wszystkiego można wykonywać ruchy rolowania, czyli przemieszczania się wzdłuż kręgosłupa w górę i w dół. Do tego właśnie świetnie sprawdzi się duoball. W punkcie, w którym czuję najwięcej napięcia, mogę się zatrzymać. W tym momencie warto zwrócić uwagę na to, że moim zdaniem biodra już tutaj powinny być u góry. Natomiast jeśli znajdę punkt większego bólu i chcę go przytrzymać tak, aby się ten ból rozszedł, to w tym momencie mogę wrócić do ćwiczenia poprzedniego, czyli wykonać więcej wyprostu, odłożyć biodra i jeśli ból puści, Przenoszę się w inny punkt, gdzie na przykład czuję więcej napięcia i wykonuję ćwiczenie w taki sam sposób ponownie do momentu uzyskania większej ilości luzu, pozbycia się punktów bólu, bądź po prostu do upływu czasu. Mogę sobie nastawić stoper na przykład na 2-3 minuty.